Większość z nas zna takie narzędzia, które pozornie służą do czegoś innego niż samoobrona, na przykład tak popularny ostatnio długopis taktyczny. Oczywiście patelnia także nie służy do samoobrony, a można nią przyłożyć napastnikowi, kiedy akurat zaskoczy nas w kuchni. Dzisiejszy gadżet właściwie wygląda jak otwieracz do kapsli, ale przeznaczenie, jakie nadał mu producent, jest o wiele szersze. Narzędzie posiada 6 rozmiarów kluczy, a dodać należy, iż mieści się w małej kieszonce jeansów. Ponadto to, co chyba najbardziej rzuca się w oczy, można nim otworzyć butelkę z kapslem, a używając przeciwległej strony dokręcić śrubę, bo jest to doskonale leżący w dłoni śrubokręt. Zresztą w filmie producenta pokazano prawie wszystkie możliwe zastosowania multitoola. Wszystkie, oprócz samoobrony. Nie trzeba się jednak zbyt długo zastanawiać, żeby wydedukować, jaki aparat z tego otwieracza.